W ostatni weekend maja 2013 roku w Oszczadnicy na Słowacji odbyło się Międzynarodowe Święto Folkloru w ramach projektu Lato spotkań z kulturą i tradycją górali na pograniczu polsko-słowackim 2013. Przedsięwzięcie było współfinansowane przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz z budżetu państwa za pośrednictwem Euroregionu Beskidy w ramach programu Współpracy Transgranicznej Rzeczpospolita Polska, Republika Słowacka 2007-2013. Lato spotkań z kulturą górali to w zamyśle cykliczna impreza będąca próbą prezentacji zespołów i kapel góralskich, uzupełniona o różnorodne animacje kulturalne połączone z prezentacją i degustacją regionalnych potraw. W 2013 roku było podobnie. Spotkanie z folklorem górali śląskich i czadeckich w Oszczadnicy wpisało się w oszczadnicką heligonkę oraz majalesy. Oszczadnicka heligonka to przegląd gry na instrumencie muzycznym. Śpiewy i tańce towarzyszą również ścięciu majowego drzewka, tak zwanemu waleni maja. W centralnym punkcie osady przez cały miesiąc stoi na wysokim drzewcu majowe drzewko, będące symbolem zielonego życia, ochrony przed chorobami i złymi duchami. Spotkanie z folklorem uświetniły liczne występy artystyczne słowackich i polskich zespołów folklorystycznych, w tym blisko godzinny koncert zespołu regionalnego Istebna.
Zespół Regionalny Istebna prawdopodobnie jeden z tych najstarszych polskich folklorystycznych zespołów. Tradycja ponad stuletnia, ponad 110-letnia. Także pielęgnujemy tę tradycję Beskidzkiej Trójwsi, Istebnej, Jaworzynki, Koniakowa. Ten program taneczny, program wokalny, muzyczny, to właśnie chcemy dzisiaj też tutaj pokazać.
W tym międzynarodowym spotkaniu uczestniczyło wielu znamienitych gości. Do słowackiej osady przybyli tego dnia m.in. starosta cieszyński Jerzy Nogowczyk oraz członek zarządu powiatu Marcin Ślęk. Polskiej delegacji towarzyszyli również przedstawiciele starostwa cieszyńskiego. Gospodarz terenu, starosta oszczadnicki podkreślał rolę i znaczenie tego typu wspólnych przedsięwzięć kulturalnych.
Myslím, že máme k sebe veľmi blízko, keďže sme z tzv. Gorálskeho regiónu. A
Mamy do siebie blisko, bo pochodzimy z góralskiego regionu i te nasze tradycje są bardzo do siebie podobne. Zbliżone są do siebie także nasze języki, dzięki czemu nie mamy problemów z komunikacją. Partnerem strony polskiej w realizacji projektu Lato spotkań z kulturą i tradycją górali na pograniczu polsko-słowackim 2013 było Stowarzyszenie Żeny Kysucz z Czadcy.
My už dlhé roky spolupracujeme s kobietami poľskými.
Robimy to głównie z myślą o społeczności lokalnej, aby mogła zobaczyć i porównać nasze tradycje. Chcemy ocalić od zapomnienia dawne przejawy kultury naszego regionu, aby w przyszłości młode pokolenie wiedziało, jak żyli i co robili przed laty nasi dziadkowie czy pradziadkowie.
Ako žili naši dedovia, pradedovia.
Warto zaznaczyć, iż idea projektu polegała na przybliżeniu mieszkańcom oraz turystom podobieństw i różnic występujących na terenach przygranicznych Polski i Słowacji. Występom towarzyszyły liczne stoiska, na których sprzedawano nie tylko wyroby rękodzieła artystycznego, ale także produkty spożywcze. Spotkaniu z folklorem towarzyszyła miła i sympatyczna atmosfera. Nie brakowało również tańców i pląsów, zupełnie tak jak podczas występu zespołu regionalnego Istebna, który zaprezentował wesele istebniańskie wraz z obrzędem oczepin panny młodej i degustacją kołaczy weselnych. Biorący udział w spotkaniu starosta cieszyński, witając zebranych, zaprosił publiczność do obejrzenia występu zespołu z Istebnej.
Bardzo serdecznie witam Państwa na dzisiejszym występie zespołu Istebna. Okazuje się, że te nasze tradycje i wzajemna kultura górali śląskich na pograniczu polsko-czeskim, polsko-słowackim jest znana dla nas, natomiast sąsiedzi, którzy są zaraz za granicą, dowiadują się o pewnych zwyczajach po raz pierwszy. Tak jak my z Polski dzisiaj widzieliśmy obyczaj wcześniej stawiania maja, a dzisiaj go obalania, tak dla Was zapewne będzie również pewną nowością, będą nowością te zwyczaje, które pokaże zespół Istebna. Dziękuję bardzo za gościnne przyjęcie, za wspólny projekt i życzę pomimo pogody owocnych i dobrych wrażeń.
W tym dniu publiczność obejrzała blisko godzinny koncert polskiego zespołu. Na zakończenie uczestników poczęstowano weselnym kołaczem. Tego typu spotkania z folklorem dowodzą ogromnego bogactwa kulturowego naszych ziem. Beskidy po obydwu stronach granicy to nie tylko kultura, piękne krajobrazy, ale również, a może przede wszystkim otwartość i niezwykła serdeczność jego mieszkańców.
Popod las, siwe wołki gnała, sama nie wiedziała, komu gęby dała. A grajcie!
Dziękujemy instytucji finansującej, poszczególnym partnerom, w tym licznej grupie działaczy i animatorów, za wszelką pomoc przy realizacji projektu. Dziękujemy artystom oraz publiczności za stworzenie wspaniałej atmosfery. Żegnamy już gościnną Oszczadnicę i zapraszamy na kolejne spotkanie z tego cyklu już w Wiśle.